A nie wiem, czy mamy takie piękne przykłady w Polsce, albo tak śmiem powiedzieć, że może w miastach nie bardzo, ale mamy samorządy działające dla renaturyzacji rzek. I poproszę panią Ilonę Czerniec i pana Kamila, tak? Nie wiem, jak tutaj będziecie państwo, że tak powiem, prezentować. Uwaga, to są samorządy działające na rzecz renaturyzacji. To wydaje mi się coś już szczególnego. I Związek Miast i Gmin Dorzecza Parsęty. Bardzo proszę. Opowie o swoich doświadczeniach i zmaganiach, tak na pozytywnie na początek.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Iwona Czerniec, jestem dyrektorem Biura Związku Miast i Gmin Dorzecza Parsęty. Instytucji, która zlokalizowana jest w województwie zachodniopomorskim, zrzesza 19 gmin w chwili obecnej. A związek został utworzony w 1992 roku w celu przede wszystkim ochrony i poprawy jakości wód w dorzeczu Parsęty. Pierwszym takim projektem z zakresu renaturyzacji wód, który związek zrealizował, był projekt Mokradła Pyszka. Projekt ten został zrealizowany w 2004 roku, a został tak naprawdę zainicjowany poprzez sporządzenie programu zintegrowanego systemu zarządzania terenami podmokłymi Dorzecza Parsęty, który został opracowany wspólnie z polskimi i duńskimi naukowcami. Renaturyzacja tego mokradła polegała na odtworzeniu zmeliorowanej doliny rzeki Pysznicy, prawobrzeżnego dopływu Parsęty, a polegała ona na stworzeniu terenu zalewowego o powierzchni około 40 hektarów, z czego 14 hektarów jest stale zalane, natomiast pozostała powierzchnia ich zalewana okresowo. Koszt projektu, tylko proszę pamiętać, że to był 2004 rok, teraz pewnie byłoby 10 razy tyle, ale wówczas 20 lat temu wyniósł niespełna 1 000 000 złotych, z czego dofinansowanie w lwiej części zostało pokryte przez fundusz PHARE, fundusz przedakcesyjny oraz Ekofundusz. Z urobku powstałego z wykopu zostało utworzonych 10 wysp, które stanowią siedliska dla licznych gatunków ptaków wodnobłotnych. W chwili obecnej mokradło pełni wieloraką rolę. Zwiększa zasoby wodne w zlewni Parsęty, jest takim rezerwuarem wody, ma możliwości retencyjne wynoszące 480 tysięcy metrów sześciennych. Zatrzymuje biogeny spływające z pól i zmniejsza ich odpływ do wód Parsęty i dalej do Morza Bałtyckiego. Zwiększa różnorodność oczywiście biologiczną poprzez stworzenie podmokłego siedliska i dzięki czemu około przynajmniej 20 nowych gatunków pojawiło się na tym terenie.
Po zakończeniu tego projektu nastąpiła taka swoista przerwa w realizacji projektów renaturyzacyjnych, spowodowana głównie realizacją ogromnego projektu wodno-ściekowego, który zakończył się w 2013 roku, oraz wdrażaniem projektów z zakresu ochrony klimatu, jak również ochrony ziemi. Związek powstał w 1992 roku właśnie głównie ze względu na konieczność uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej w dorzeczu Parsęty. Dzięki realizacji tego projektu, który również został dofinansowany ze środków unijnych, udało się wybudować oczyszczalnię ścieków oraz skanalizować w 97% obszary 22 gmin leżących w zlewni Parsęty. Natomiast w trakcie dalszej działalności na rozszerzenie tych działań statutowych w zakresie zarządzania Parsętą wpłynęły przede wszystkim czynniki wpływające na pogarszanie się stanu wód w dorzeczu. Między innymi niewłaściwa gospodarka wodna prowadzona przez poprzedniego użytkownika, która wpłynęła na zubożenie populacji ichtiofauny i można powiedzieć sprowokowała nas do wystartowania w konkursie ogłoszonym przez RZGW na użytkowanie rybackie, które udało nam się wygrać i od lipca 2016 roku Związek Miast i Gmin Dorzecza Parsęty jako jeden z niewielu samorządów w Polsce jest użytkownikiem rybackim obszaru dorzecza Parsęty, który wprost swoim zasięgiem odpowiada obszarowi Natura 2000 dorzecza Parsęty. Kolejnym takim czynnikiem, który skłonił nas do tego, żeby się pochylić bliżej nad problemami ochrony wody w dorzeczu, była również pogarszająca się sytuacja hydrologiczna wielu dopływów Parsęty, które w swoich środkowych i górnych odcinkach właściwie przestały funkcjonować jako strefy odrostowe dla narybku. Według obliczeń Instytutu Rybactwa Śródlądowego powierzchnia odrostowa dorzecza Parsęty skurczyła się w ten sposób w ostatnich latach o około 30%. Również wpływ na naszą decyzję miało takie zjawiska, tak jak wydawanie kolejnych decyzji środowiskowych i pozwoleń wodnoprawnych na kolejne zrzuty zanieczyszczeń mieszczące się w cudzysłowie oczywiście w dopuszczalnych normach, bez analizy wpływu skumulowanego efektu wynikającego z wydawanych wcześniej pozwoleń, brak weryfikacji faktycznych ładunków zanieczyszczeń odprowadzanych do rzek przez użytkowników, wydawanie zgód wodnoprawnych w oparciu o operaty sporządzane na podstawie często historycznych danych dotyczących przepływów, które się nijak miały do obecnej sytuacji związanej ze stanem wód, nadmierne spływy z wodami opadowymi azotanów i fosforanów z pól, otaczających zlewnię, a także legalne i nielegalne zrzuty ścieków oraz zatrucia środkami chemicznymi. W dorzeczu Parsęty w ostatnich latach mieliśmy dwa takie poważne zatrucia w 2021 i 2022 roku. Za pierwszym razem było to zatrucie chloropirifosem, silnym środkiem owadobójczym, którego stosowanie zostało zakazane przez Unię Europejską. Został on wylany do rzeki. Za drugim razem nie udało się Wiosiowi stwierdzić przyczyn śnięcia ryb. Zresztą obydwa postępowania tak naprawdę zostały umorzone ze względu na niewykrycie sprawców. Również Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska umorzyła postępowanie w sprawie stwierdzenia szkody w środowisku. Oczywiście oprócz tych większych zatruć nieustannie mamy do czynienia w dorzeczu Parsęty również z pomniejszymi zatruciami, niekontrolowanymi zrzutami ścieków. Jak już wspomniałam, jesteśmy użytkownikiem rybackim, ale troszeczkę inaczej podchodzimy do tego tematu niż większość użytkowników. Oczywiście jako użytkownik jesteśmy zobowiązani do sztucznych zarybień, ale na gospodarowanie zasobami rzeki patrzymy znacznie szerzej niż większość właśnie użytkowników. W pierwszej kolejności, w momencie, kiedy zostaliśmy użytkownikiem, podjęliśmy szereg działań w celu ochrony obszaru. Ustaliliśmy nowy regulamin połowu ryb, ograniczyliśmy możliwość zabierania złowionych ryb z łowisk, zabroniliśmy zabierania łososia atlantyckiego. Również prowadziliśmy na wielu dopływach oraz części odcinków Parsęty odcinki no kill. I również jako pierwszy użytkownik rybacki w województwie i najprawdopodobniej w Polsce zaczęliśmy prowadzić tarło przyżyciowe. Również nie prowadzimy żadnych aspektów przemysłowej gospodarki rybackiej, czyli nie odławiamy ryb i ich nie sprzedajemy. Tutaj mają Państwo kilka takich zdjęć dokumentujących proces właśnie pobierania ikry i mlecza. Wszystkie łososie i trocie trafiały z powrotem do rzeki. Natomiast kolejne takie projekty, które polegały właśnie na renaturyzacji wód, a które zrealizowaliśmy w ostatnich latach, to projekty dofinansowane z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Pierwszy z nich to zwiększenie drożności korytarzy ekologicznych w dorzeczu Parsęty. Głównym działaniem tego projektu była renaturyzacja trzech dopływów Parsęty, Perznicy, Raduszy i Gęsiej, poprzez likwidację 44 barier uniemożliwiających migrację ryb i zwiększenie obszarów oczywiście tarliskowych na wyżej wymienionych rzekach. Całkowity koszt projektu to ponad 6,5 miliona złotych. 85% dofinansowania pochodziło z POIS-a, natomiast wkład własny został częściowo sfinansowany ze środków Fundacji Baltic oraz ze środków własnych związku.
Co istotne, tak naprawdę tylko kilka z tych barier hydrotechnicznych uległo całkowitej rozbiórce. W pozostałych lokalizacjach prac inwestycje polegały przede wszystkim na podpiętrzeniu dna rzeki i zniwelowaniu progu poprzez naniesienie materiału kamiennego i żwirowego w postaci bystrzy na odcinkach kilkuset metrów. Rozwiązanie to pozwoliło znacznie obniżyć koszty, również ułatwiło procedowanie niezbędnych zgód i pozwoleń oraz przyczyniło się do poprawy nawodnienia terenu poprzez podniesienie poziomu lustra wody. Dzięki realizacji tego projektu utworzono i udostępniono obszary stanowiące potencjalne tarliska na łącznej powierzchni ponad 7 hektarów. Tutaj mają Państwo właśnie przykłady tych wykonanych inwestycji przed i po renaturyzacji. To jest akurat odcinek rzeki Perznica. Kolejny to fragment właśnie rzeki Gęsiej w trakcie prac i po wykonanej renaturyzacji. Tu również fragment Perznicy przed i po. Tu przepust na Raduszy przed i po renaturyzacji. I kolejny projekt, który był zrealizowany, którego realizacja tak naprawdę dobiegła końca w ubiegłym roku. Był to projekt Ochrona łososia atlantyckiego i minoga rzecznego na obszarze dorzecza Parsęty. Całkowita wartość projektu to ponad 3,5 miliona, dofinansowanie ze środków POISA również 85%. Projekt polegał tak naprawdę na realizacji kilku zadań, w ramach których zostało wybudowanych 8 tarlisk. Otrzymaliśmy również dofinansowanie na aktywną ochronę wód, polegającą na zatrudnieniu 2 strażników rybackich oraz zakup samochodu terenowego, fotopułapek, termowizji oraz finansowanie kosztów badań jakości wody w Parsęcie i jej dopływach. Również w ramach projektu wzmacnialiśmy populację łososia atlantyckiego poprzez zarybienia oraz śledziliśmy monitoring jego wędrówek wspólnie z Instytutem Rybactwa Śródlądowego. W ramach również tego projektu realizowaliśmy taki pakiet edukacyjny skierowany głównie do dzieci i młodzieży, ale również do osób dorosłych, Stop kłusownictwu. To, co już było wspomniane, tak naprawdę przegradzanie rzek, regulacja las, eksploatacja żwiru na tarliskach przyczyniła się do uszczuplenia tych obszarów również w dorzeczu Parsęty. Zauważyliśmy, że ze względu na tą niewystarczającą ilość obszarów tarliskowych, na wcześniej zbudowanych tarliskach podczas tarła ryby, które wpływały później do rzeki, rozkopywały gniazda już zbudowane przez swoich poprzedników. W związku z tym, uwzględniając oczywiście jakość wód w konsultacji z ekspertami, z między innymi Józefem Jeleńskim, Maćkiem Chumiczewskim, wytypowaliśmy 4 dopływy Parsęty, na których zostały zbudowane pierwsze tarliska. Natomiast 2 duże tarliska zostały jeszcze w ubiegłym roku zbudowane w głównym nurcie Parsęty i są one dedykowane głównie łososiowi atlantyckiemu. Również z WWF Polska w ostatnich latach zbudowaliśmy dodatkowo 5 tarlisk o łącznej powierzchni ponad 1400 m2. Zostały one zbudowane głównie na dopływach Parsęty. Tutaj nie wiem, czy by uda mi się puścić, ale chyba nie. W każdym razie to jest film, muszą Państwo uwierzyć na słowo. <laughs> O, nie, leć. Super. To jest tarło troci wędrownej sfilmowane ubiegłej jesieni w centrum miasta. To tarlisko zostało wbudowane na dopływie Parsęty, na rzece Liśnicy. Znajduje się w mieście Białogard. I taki spektakl odbywał się przez kilka tygodni. Naprawdę mieliśmy wycieczki całych rodzin z dziećmi, które obserwowały ten piękny spektakl. Jak już wspomniałam, powołaliśmy Społeczną Straż Rybacką do Dorzecza Parsęty. W chwili obecnej mamy 4 etatowych strażników, którzy oprócz takich obowiązków wynikających z ustawy o społecznych strażach rybackich, również identyfikują nielegalne zrzuty zanieczyszczeń, nielegalne pobory wody, weryfikują planowane miejsca prac konserwacyjnych wykonywanych przez Wody Polskie oraz inwentaryzują bariery uniemożliwiające migrację ryb wędrownych. To są efekty oczywiście ich działań. Tutaj mogą Państwo zobaczyć takie właśnie zdjęcia z ujęć kłusowników, odebranych im ryb niestety, już martwych. Tutaj oprócz właśnie tych działań związanych z ochroną, również w ramach projektu stworzyliśmy system monitoringu w dorzeczu Parsęty, dedykowany właśnie przede wszystkim rybom wędrownym. Na przepławce elektrowni w Rościnie zamontowaliśmy kamerę z licznikiem, której jakby na bieżąco monitorujemy wspólnie z IRS-iem strukturę, wielkość ryb przepływających właśnie, pojawiających się w naszym dorzeczu. Również wspomniałam o tym aspekcie edukacyjnym, który jest niezwykle istotny i staramy się, żeby w każdym projekcie, który realizujemy, również były takie zajęcia dedykowane głównie dzieci, młodzieży, wychodząc z założenia, że czym skorupka za młodu nasiąknie. Staramy się dotrzeć właśnie z informacją na temat konieczności ochrony ekosystemów naszych rzek do dzieciaków.
Jak realizujemy takie projekty z zakresu renaturyzacji? Staramy się angażować przede wszystkim instytucje opiniujące prace związane z renaturyzacją jako partnerów realizowanych projektów. Ułatwia to znacznie później ich wdrażanie. Zarówno udrożnienie, jak i budowę tarlisk realizowaliśmy przy współpracy z Instytutem Rybactwa Śródlądowego, Zakładem Ryb Wędrownych, ekspertami z zakresu branży hydrologicznej, RDOŚ Szczecin, przyrodnikami oraz Zarządem Zlewni Wód Polskich w Koszalinie, pod które obszarowo podlegamy. Zakresy planowanych prac związanych z korytem rzeki uzgadniamy w trakcie ich projektowania, tak aby uniknąć problemów w trakcie późniejszej ich realizacji. I środki na realizację staramy się oczywiście pozyskiwać z zewnątrz. Skąd finansowanie? Korzystamy przede wszystkim ze środków Unii Europejskiej, ale również ze środków pochodzących z własnych składek członkowskich, sprzedaży zezwoleń na amatorski połów ryb oraz nawiązek finansowych pochodzących z kar nałożonych przez sąd na kłusowników. Jakie problemy najczęściej napotykaliśmy w trakcie realizacji? Konieczność dzierżawienia gruntów od Wód Polskich pod planowane prace związane z renaturyzacją odcinków rzeki i ponoszenia kosztów związanych z dzierżawą przez okres realizacji trwałości projektu, średnio to jest okres 8 lat. Problem z dotarciem do miejsc planowanych inwestycji, blokowanie przejazdu przez właścicieli gruntów, konieczność finansowania właśnie wkładów własnych do projektów z własnych środków. Takie moim zdaniem projekty stricte przyrodnicze powinny być w 100% finansowane ze środków zewnętrznych, z automatycznym. Wkład własny powinien być moim zdaniem automatycznie uzupełniany środkami krajowymi pochodzącymi choćby z NFOŚ czy WFOŚ. No i konieczność oczywiście też ponoszenia nakładów finansowych na utrzymanie trwałości projektów związanych z renaturyzacją wód przez okres 5 lat od ich zakończenia. Naszym zdaniem powinny w nich partycypować Wody Polskie. Problem, jaki też również się pojawia, to oczywiście niewielka liczba specjalistów niestety i firm posiadających doświadczenie w zakresie prac związanych z renaturyzacją rzek. Oraz odmienna interpretacja przepisów związanych z planowanymi pracami przez różne zlewnie w Polsce. Od traktowania budowy chociażby tarlisk jako na przykład jak u nas prac utrzymaniowych, po traktowanie jako inwestycje wymagające pozwolenia wodnoprawnego. Co dalej? Staramy się objąć kolejne opieką kolejne akweny i cieki wodne, przygotowujemy kolejne projekty do środków zewnętrznych, aktywnie edukujemy społeczność lokalną. Również aktywnie uczestniczymy jako strona przy zmianach i wydawaniu nowych pozwoleń wodnoprawnych na naszym terenie. Lobujemy w sprawie zmian przepisów ustawy Prawo wodne. Również lobujemy w zakresie zmian przepisów, na podstawie których ogłaszane są konkursy na użytkowanie rybackie, których obecnie jedynym miernikiem są sztuczne zarybienia. Ja już dziękuję ślicznie, przepraszam za przekroczenie czasu, <laughs> mam nadzieję, że niewiele. Jeżeli będą mieli później Państwo... Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Na wszelkie pytania chętnie odpowiemy.
Dziękuję uprzejmie. Ja chciałam się zapytać tutaj widowni, jak kto zna projekty renaturyzacji realizowane jako przez lidera samorząd lokalny czy związki samorządów lokalnych? Poproszę ręce w górę. No właśnie, dziękuję. Trzy ręce widzę. Dla mnie to była niezmiernie inspirująca sprawa, że samorządy lokalne chciały się podjąć i realizują coś takiego. Myślę sobie, że jest to dla nas lekcja nad Odrą do wykorzystania, do inspiracji, do zachęcania samorządów.